Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o weak spotach. Dzisiaj na tapecie obiekt dwa pięć dwa U lub oczywiście Defender. Zaczynamy. Część teoretyczna. Spójrzmy sobie na pancerz tego radzieckiego monstrum. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to duża dolna płyta. Ma ona sto czterdzieści milimetrów, natomiast spójrzcie, że jest pod bardzo ostrym kątem i wcale nie jest to taki oczywisty weak spot. Jeśli stoi ten czołg do nas przodem, no w zależności od tego, czy jest lekko pochylony, czy lekko tak, jak mamy armatę, jak mamy wysoki czołg, mamy tutaj średnio między dwieście a na przykład dwieście dwadzieścia milimetrów potrzebnych do spenetrowania tejże płyty. Jednak jeśli Defender nam się tutaj zacznie delikatnie majtać, te kąty robią się coraz, te wartości robią się coraz bardziej niesamowite. No i tutaj robi nam się prawie dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, więc robi się nieprzyjemnie. Nawet lekkie skątowanie tej płyty, no, sprawia, że prawie tutaj dwieście pięćdziesiąt milimetrów potrzeba, aby spenetrować ten punkt. Jeśli chodzi o górną płytę, nie jest wcale lepiej, ona również ma bardzo ostre kąty. Ona ma sto trzydzieści milimetrów, ale no, praktycznie jest nieprzebijalna od, przy takiej pozycji. Ewentualnie, jeśli nam się ten czołg postawi tak, no to również wymagana jest spora penetracja. Ta płytka z przodu, która mogłaby być weak spotem, niestety ma dwieście pięćdziesiąt milimetrów i również jest trudna do przebicia. Wieża tutaj niestety nie jest lepiej. Potrzeba naprawdę sporą penetrację, aby myśleć o jej przebiciu, więc no, nie polecam. Jeśli chodzi o boki tego czołgu, teoretycznie on ma sto milimetrów, więc z boku można go przebić bez problemu, ale sto milimetrów postawionych na side scrapie sprawia, że ten czołg jest niezwykle trudny, ba, nawet niemożliwy do przebicia, gdyż będzie rykoszetował. Spójrzcie, gdy tam Defender ustawi się tak, boki odpadają, górna płyta odpada, dolna płyta również zaczyna <laughs> no, dingać jak szalona. Jedyne, co tutaj można szukać, to są włazy. Włazy, które mają sto pięćdziesiąt milimetrów, jeden jak i drugi, i to jest chyba najbardziej pewny punkt do przebicia Defendera, jeśli nie dysponujemy penetracją powyżej, czy ja wiem, dwustu pięćdziesięciu, dwustu siedemdziesięciu. On po prostu potrafi naprawdę bardzo dużo odbić. Jest to bardzo potężna maszyna, jak na ósme tiery. Jeśli mamy na przykład czołg z dobrym opuszczaniem, możemy się z nim próbować skleić, delikatnie skontować i wtedy na przykład ładować tą górną płytę. No a jeśli nie, musimy walczyć nim frontalnie, no to albo właśnie tutaj, ewentualnie szukanie włazów. Dobra, teorię mamy za sobą. Widzimy, że jest to czołg trudny do przebicia. Jak jest w praktyce, spójrzmy zatem.
Jesteśmy już w części praktycznej. Ponownie gości tutaj Chudy jako cel treningowy. Siema Chudy.
Siema Turok.
No i spójrzmy, do testu wybrany M sześć A dwa E jeden, czyli kartofel. Penetracja na pocisku podstawowym to dwieście cztery milimetry, na A P C R-ze milimetrów dwieście czterdzieści pięć. dwieście cztery milimetry to jest troszkę za mało, żeby przebić Defendera w dolną, nieskontowaną płytę. Oczywiście jest to możliwe przy odpowiednim losowaniu penetracji. Także spójrzmy sobie, od razu Chudy możesz się delikatnie skontować, tak żeby Defender był ustawiony optymalnie. No i tak, Defender ustawiony w ten sposób, nawet w ten sposób, czyli aż z przegiętym side scrapem, w wielu innych czołgach byśmy tutaj spokojnie mogli taki czołg przebijać. Defendera nie przebijemy, on tutaj naprawdę ma bardzo potężny pancerz, więc odpada e, tego typu strzelanie. Nawet tutaj próba w przednią gąskę będzie wiązała się raczej z dingiem. Jest możliwość tej przebicia, ale penetracji trzeba by mieć troszkę więcej niż te dwieście cztery, więc też niestety to odpada. Dolna płyta skontowana to jest około dwieście siedemdziesiąt milimetrów, więc również niestety z A P K tego czołgu w takiej pozycji nie przebijemy. Górna płyta nawet przy tym bardziej odpowiednim dla nas kącie również odpada. Defender będzie dingał jak szalony. W tej sytuacji, przy takim rodzaju pocisku, bądź przy nawet niższej penetracji, jedyne co nam pozostaje to właz. Próba po włazach. Spójrzmy sobie. Tak jest. Jeśli pocisk poleci odpowiednio prosto, mamy przebicie prawie gwarantowane. Wystarczy około stu pięćdziesięciu milimetrów penetracji, żeby Defendera przebić, pod warunkiem, że ten właz trafimy jeden bądź drugi. Także już próbuję w ten lewy, w prawy się udało bez problemu, w lewy zniosło pocisk i przebicie, więc w takiej sytuacji, kiedy penetracją odpowiednią nie dysponujemy, no należy celować po włazach. Jeśli jednak mamy tej penetracji, ja wiem, około dwieście pięćdziesiąt, no teraz mamy penetrację na P C R dwieście czterdzieści pięć, również przebicie tej dolnej płyty będzie problematyczne, ale już nie niemożliwe, szczególnie jeśli ten czołg ustawi się do nas odrobinkę lepiej. Wtedy mając te dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści możemy myśleć o przebijaniu dolnej płyty Defendera, jest z nią po prostu łatwiej trafić, aniżeli po włazach, szczególnie w trakcie walki. Czy uda nam się skleić z Defenderem i przebić jego górną płytę? Oto jest pytanie. No, może nie kartoflem, i nie tak ustawionym, czołgami, które mają odpowiednią depresję, możemy próbować skleić się. No, kartofel tej depresji niestety za dużo nie ma. I ewentualnie przebijać w ten sposób, ale to oczywiście zależy od, od tego, jak ułoży nam się bitwa. Więc tak, podsumowując, Defender, unikamy boków, boki są bardzo trudne do przebicia, praktycznie nawet powiedziałbym niemożliwe. Zarówno wieża, wieża również jest bardzo trudna do przebicia, ona tutaj ma dosyć potężny pancerz, no chyba że dysponujemy naprawdę penetracją rzędu, e, nie wiem, trzystu, wtedy możemy o tym myśleć. Także pozostaje nam dolna płyta, najlepiej nieskontowana, a jeśli już nam Defender ustawi się w sposób niemożliwy do przebicia, pozostają nam po prostu włazy, które są całkiem pewnym punktem. Ha, jak na złość teraz nie przebiliśmy, mimo że był to A P C R. To jest radziecki pojazd, on jest w stanie dingnąć bardzo dużo, nawet i dyszki, także próba ponownie po włazie numer dwa. Udaje się tym razem, żegnam się z wami, cześć.